Drzwiczki są już dorobione. Mam zamontowane zawiasy, ale ponieważ to jest strasznie cienka, cienki element, zawiasy mam tylko przykręcone na chwilę na śruby. Wywierciłem sobie cienkie otwory pod, pod nity i będziemy, będziemy nitować teraz. Dobrze, mamy to znitowane, jest, odkręcamy to i bierzemy się za tapicerowanie.
W materiale, którym będziemy tapicerować nasze drzwiczki, musimy przygotować, wyciąć otwory, miejsca, gdzie, gdzie są montowane zawiasy. I rozpoczynamy klejenie od właśnie tej krawędzi między zawiasami. Smarujemy klejem i od razu spinamy to spinaczami na takerze. Następnie smarujemy przeciwległy bok, żeby można było naciągnąć materiał na, na tym elemencie drzwiczek. Smarujemy klejem też i przypinamy takerem. Podczas wyklejania pozostałych dwóch krawędzi obcinamy w narożnikach naddatki materiału, które nam się tam zbiegają. W tej chwili przygotowujemy płytę pionową pod zawiasy naszych drzwiczek.
Więc na dzisiaj będzie to wszystko, bo będę chciał to skleić jeszcze.
Półka tapicerowana się klei, natomiast my następnego dnia bierzemy się za wykonanie kolejnych półek. W tym celu robimy połączenie lamelowe, które będzie tylko z jednej strony wklejone. Połączenie takie spowoduje, że dwie półki, które będą do siebie przylegać krawędziami i nie będą ze sobą skręcone, natomiast będą w jednej linii i nie będą odstaw-, odstawać jedna półka od drugiej. Oczywiście najpierw trzeba ustawić maszynę, żeby wychodziło to połączenie równo osiowo na jednej i na drugiej płycie i żeby nie było to z jakimś tam przesunięciem. Próbne frezy wyszły dobrze, więc można już na gotowo wykono-, wykonać połączenie lamelowe. Sprawdzam osadzenie płytki lamelkowej w obu częściach naszej półki i wklejam na klej tylko w jedną. Dalsze prace nad półką, czyli w tej chwili znowu połączenie lamelowe na klej, tym cza-, tym razem już, e, obustronnie klejone będzie. I pierwsze frezy wykonuję w małych elementach, które muszą być frezowane dokładnie w połowie swojej grubości. Frez wyszedł nam idealnie po środku płyty. Teraz przestawię maszynę do frezowania czołowego i w płycie poziomej, tej leżącej, wykonam dwa frezy pod elementy pionowe tej półki.
Frezy wykonane, więc wklejamy nasze lamelki na klej i zrobimy to dwustronnie. Zanim jednak posmaruję drugą część klejem, wykonam na niej dodatkowo jeszcze dwa połączenia ukryte, kieszonkowe na wkręty. W tym celu używamy, używam przyrządu Tritona, którym wykonuję dwa nawierty na każdym elemencie, który posłuży nam do schowania wkrętów. W pierwszym elemencie wykonane otwory, będziemy od razu smarować klejem i wklejać. Smarujemy klejem drugą lamelkę i element pionowy naszej półki. Składamy, dobijamy i skręcamy na wkręty. W zestawie do przyrządu były jeszcze zaślepki do tych połączeń ukrytych. Można je wykorzystać. Ja tego nie będę robił ze względu na to, że całe półki zostaną polakierowane na ciemny kolor i w ogóle to nie będzie widoczne. Mało tego, będzie to schowane od strony wewnętrznej, która nie będzie w ogóle otwierana. Rozpocząłem szlifowanie, ale na szczęście Piotrek przyniósł jeszcze obrzeże dębowe, którym będziemy oklejać krawędzie widoczne, zewnętrzne krawędzie naszych półek. Jest to okleina dębowa, fornir dębowy z klejem. Do klejenia będziemy używać opalarki. No i fajnie jest, jak w, w takim momencie taką pracę można wykonywać we dwóch, ponieważ jest dużo łatwiej. Samemu można to robić przy użyciu żelazka.
Chodzi po prostu o to, żeby podgrzewać klej i dociskać go od razu do elementu, żeby się po prostu skleił. Po przyklejeniu obrzeża usuwamy naddatek, ponieważ obrzeże jest szersze niż grubość naszej płyty, więc obcinamy naddatki z jednej i z drugiej strony przy użyciu po prostu tapeciaka. Po docięciu naddatków musimy załamać krawędzie, które są dość ostre. Załamujemy więc papierem ściernym, szlifując, robiąc fazę.
Czekaj teraz.
Ponieważ będzie to półka wisząca nad kierowcą i pasażerem, przez, pasażerem przez całą szerokość autobusu, czyli jedna z ścian, dokładnie plecy naszej półki będą dotykały prawie do szyby, tam będzie odstęp trzech centymetrów, ale żeby y, cokolwiek włożymy na tą półkę, nie wypadło nam z tyłu, więc dodatkowo robimy ze sklejki elastycznej wypełnienie pleców. Wystarczy nam tylko taki krótki element, ponieważ dalej widać jest ścięcie na tym elemencie i tam już jest element sufitu, który schodzi do dołu i zabezpieczy nam, zamknie nam całą, całe plecy tej półki. Ostatni, ostatnia czynność, jaka nam pozostała do wykonania na naszych półkach, w sumie to przedostatnia, ponieważ będziemy teraz szlifować, przygotowywać te nasze elementy do bejcowania i e, lakierowania.
Zostało nam właśnie ostatnie, czyli wycięcie otworów pod głośniki. W jednym elemencie już mamy, w drugim elemencie trasujemy i będziemy wycinać otwór pod głośniki. I na dzisiaj będzie to już ostatnia czynność, jaką wykonamy na naszych półkach. Resztę bejcowanie i lakierowanie będzie w następnym odcinku. Dzisiaj jeszcze tylko zobaczymy, jak do naszych półek będą pasować boki i drzwiczki. Na dzisiaj to wszystko. Zapraszam na kolejny odcinek.